Siemka, jestem Jula, mam siedemnaście lat i mieszkam w Namyślinie, ale jestem często w Dębnie, bo chodzę do szkoły, yy, do społeczniaka.
Hej Julka!
Hej! Mam bardzo dużo zainteresowań, choć strasznie trudno mi je przytrzymać przy sobie. Siema! I bardzo lubię sztukę, interesuję się sztuką, a najbardziej to muzyką i bardzo lubię rap, choć często po mnie tego nie widać. W szkole spędzam siedem osiem godzin dziennie, w tygodniu to jest trzydzieści pięć, w miesiącu sto czterdzieści, więc razy dziesięć, żeby było w całym roku, tysiąc czterysta. To jest strasznie dużo mojego czasu.
Sporo, nie?
Sporo trochę, No tak, ale jest tutaj super.
Co nie? Oto nasza piękna szkoła. Powstała ona w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Początkowo jednak nie służyła w celach edukacyjnych. Pełniła funkcję willi mieszkalnej. Pierwotnie budynek był parterowy, o niskim dachu i pięknej attyce. Później w ramach jednak modernizacji funkcja willi została zmieniona na funkcję edukacyjną. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku we wrześniu powstał tutaj Liceum Stowarzyszenia Oświatowego w Dębnie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku we wrześniu powstały gimnazja, które już niestety nie funkcjonują, ale w ramach nowych reform powstała siódma i ósma klasa.
Dobrze, znajdujemy się dziś teraz w holu głównym w naszej szkole. Jest tutaj główne posiedzenie uczniów, kiedy są przerwy. Często tutaj się spotykamy ze starszymi kolegami, znajomymi i po prostu rozmawiamy. Jest super. Znajdujemy się teraz w klasie numer cztery. Jest to sala roślinna. Jest tutaj dużo eksponatów. Można znaleźć dinozaura albo rybę. Nie wiem, jaki to jest okaz, ale wydaje mi się, że jest. Jesteśmy teraz w bibliotece szkolnej. Jest tutaj dużo książek bardzo ciekawych, jak Kordian albo Quo Vadis. Są też tutaj filmy, które oglądamy na lekcjach, zazwyczaj polskiego. Jesteśmy w sali językowej. Często mówimy tutaj po angielsku i mówimy bardzo biegle. Czujemy się tutaj często jak w Nowym Jorku, a gdy włączymy klimę, jesteśmy jak na plaży w Miami.
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey.
And when you're done, I'll make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh, oh.
Atmosfera w szkole jest, no cóż,
Cudowna! Mamy tutaj wiele konkursów.
Odnosimy wysokie sukcesy. Jest rodzinnie.
Jest śmiesznie.
Nauczyciele są empatyczni.
Jest wiele wycieczek.
Ludzie są spoko.
Tak, i każdy siebie zna.
Jest tutaj bardzo przytulnie.
Tak, jesteśmy jak rodzina.
Jest fajnie.
Wszyscy sobie pomagamy.
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And I, I, I.